Oż ty mendo jedna, oż ty mendo jedna, jak śmiałeś. Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Nowego Świata. I jest to pierwszy odcinek, jeżeli chodzi o maraton. Tak, zaczynamy maraton z Minecraft. E, na pierwszy ogień co będziemy robić? Przede wszystkim pokażę wam mniej więcej, co tu się zmieniło w tym takim moim pseudo małym domku, który mam nadzieję w końcu niedługo będziemy opuszczać. E, a zmieniło się to, że zabrałem... E, czekajcie, muszę zrobić jeszcze jedną rzecz, ponieważ budowałem, znaczy usuwałem górę, to mam nadzieję, że widzieliście w poprzednim odcinku i miałem na peaceful, bo nie było sensu mieć tego na hard, gdyż mogłyby mi tam przeszkadzać mobki, a chciałem zrobić takiego fajnego timelapsa właśnie. Mam nadzieję, że się wam to wszystko e, spodobało. Dobra. Zmieniło się to, że przeniosłem sobie tutaj e, Enchanting Table. Drzwi mi się zbugowały. E, tutaj mam dalej książki, nie bójcie się, po prostu jak będę miał jakiś wyższy level, będę chciał sobie jakoś fajnie z e, tą broń moją, czy jakiś kill-off e, zenchantować, no to wtedy sobie tutaj postawię ten Enchanting Table. Póki co jest właśnie tutaj i tutaj coś, co wygląda jak trumna <laughs> pod Enchanting Table, to są właśnie e, książeczki zmodyfikowane w najróżniejszy spoku-, e, sposób. E, mam kilka już nawet fajnych, co no, no pro, Protection, tu mamy Sharpness, tu mamy Unbreaking też bardzo fajne, Fortunę też mamy, także zarąbiście. E, po prostu co parę leveli jak pozbieram, enchantuję książkę. Póki co nie mam książek, wyczerpałem już wszystkie, także muszę sobie zrobić, że tak powiem, nowe. E, a co będziemy dzisiaj e, robić? Na pewno chciałbym zrobić portal. Teraz tylko kwestia tego, że chyba portal zrobię jednak właśnie na tej górze, tak jak miałem to w planach już jakiś czas temu. W miejscu prawdopodobnie, gdzie ten portal będzie cały czas stał, więc nie boję się go tam zbudować, bo prawdopodobnie on tam będzie sobie zawsze stał. Co jeszcze chciałbym zrobić, to już może niekoniecznie akurat, że w tym odcinku, ale mam po prostu parę planów, żeby praktycznie w każdym odcinku tego maratonu było coś po części innego, żebyście, żeby wam się po prostu chciało to oglądać, żebyście po prostu mieli e, jakieś ciekawe momenty i tym podobne. E, teraz tak. Na pewno potrzebuję to ciulstwo i żelaza, które chyba nie mam. <laughs> E, prawdopodobnie nie mam, ponieważ całe żelazo wykończyłem, wykorzystałem już na, na kowadło, na kilofy. Widzę, że, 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 że nie ma. Tak więc nie ma co, udamy się po prostu do jaskini po żelazo. <laughs> Myślę, że nie będzie problemu. Czasu mamy naprawdę dużo.
E, tutaj mam parę mieczy, które... Czekajcie, gdzie ja je znalazłem? Aha, w dungeonie. E, tam, gdzie się rozstaliśmy mm, dwa odcinki temu, czyli na pustyni. Niedaleko, nieopodal właśnie na tej pustyni był e, dungeon. Nie, dungeon? Tak to się mówiło? Spawner! Spawner, nie dungeon. Czemu mi się z dungeon? Dobra, nieważne. Był spawner po prostu e, tam zombiaczków bodajże. I tam w dwóch skrzynkach były najróżniejsze te miecze, z czego jestem po prostu bardzo zadowolony. Mam miecz, który również ma plus siedem do ataku, plus jeszcze to ma sharpness, bo sobie zenchantowałem tam na drugi, trzeci level. Tak więc ten miecz jest zaprawdę zarąbisty. Chciałbym na przykład z tego miecza albo z tego, no one są w sumie podobne. Tyle, że ten ma osiemset pięćdziesiąt, a ten nie pamiętam ile tam ma, siedemset coś. Tak więc ten jest chyba bardziej wytrzymały. Chciałbym z tego miecza zrobić najbardziej epicki miecz w ogóle, jaki kiedykolwiek miałem, czyli na przykład Sharpness piątka, Knockback, Fire Aspect i takie inne pierdoły, po prostu żeby wszystko w ten jeden miecz wpakować, żeby on był naprawdę, naprawdę zarąbisty. Mam jeszcze troszkę obsydianu, więc będę mógł sobie zrobić pełniusieńki portal, czternaście bloczków. E, no i udamy się właśnie do tej jaskinki, tylko czy ja mam jakieś jeszcze tutaj, mogę sobie zrobić pochodnie, nie ma problemu. E, tak, żeby sobie parę pochodni zrobić. Oczywiście hełmik mam, zapasowy również mam. Żarcie mam, wodę mam, także nie jest źle. Nie powinienem zginąć. Tylko problem jest taki, że nie wiem, w którą stronę mam się teraz udać. Ale prawdopodobnie udam się w tamtą stronę. Wybaczcie, że yy, może mi się trochę odbijać po prostu, bo niedawno jadłem śniadanie, także no, no nieważne. <laughs> Dobra, tak więc lecimy po prostu w tamtą stronę. Myślę, że znajdziemy jakieś żelazo. No jak nie znajdziemy, no to będzie troszkę lipnie. Może ja przestanę, kurna, sprintować, bo zaraz to mi się pragnienie skończy. A z pragnieniem nie wygrasz, no. Pragnienie nie ma szans, ale nie w tym przypadku. <laughs> Dobra, mm, tutaj nie będzie. Gdzieś, gdzieś tutaj niedaleko była taka jaskinka, to co już kopałem tam węgiel i tak dalej, takie różne pierdoły, gdzie, gdzie był e, Lucky Block. On gdzieś tutaj był, tam gdzieś na górze chyba, tak? Tak. No i tutaj gdzieś na dole była jaskinia. Dobra. Wydaje mi się, że całego żelaza nie wykopałem stąd, więc mam nadzieję, że chociaż jedną sztukę uda mi się znaleźć. Tu wiem, że pewnie było żelazo, bo widzę takie charakterystyczne wgłębienie wykopane. Tak więc prawdopodobnie tutaj było żelazo. Węgiel jest. Tak więc możliwe, że tutaj nie wykopywałem albo wykopywałem samo żelazo. Już teraz naprawdę nie pamiętam, co ja tutaj robiłem. Słyszę szkieleta. O nie! Pa, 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 pa. Bu! O, no ja jeszcze mi musiał pierdyknąć, ale normalnie ten atak był prze... O, jest żelazo, super, super. O, tu w ogóle...
Głęboko, nie ma co, głęboko. Ale wy jesteście brzydkie, dobra. To wykopiemy sobie tak, no może nie łukiem, bo łukiem to ja tego nie wykopię. Będę miał parę sztuk żelaza, także super, super, super. A, całkiem spora ruda, nie ma co. dziesięć, o, jeszcze więcej, jedenaście, o, jeszcze wie, o, jeszcze więcej, fajna ruda, podoba mi się, bardzo mi się podoba. To, co mi teraz było potrzebne, no, czternaście sztuk, super, naprawdę super. To jeszcze zejdę, bo tak jestem ciekawy w ogóle, co tam, co tam jest. Ja tam jeszcze chyba nie byłem zresztą. I robimy jolo skok wiary. Jolo, znaczy skok wiary. <laughs> Jedno i drugie to bardzo podobnie brzmi w sumie, wiecie, takie. Dobra, czy tą wodę chcę zaklejać, czy nie? Zaklejać, kuźwa, zaklejać, zalepiać, zastawiać, nie wiem jak to nazwać. Dobra, powiedzmy, że zrobię to w ten sposób. O, dobra. Żeby ona sobie jednak się odcięła i żeby mi nie przeszkadzała, ale z drugiej strony, żeby potem mógł ją uwolnić, bo to jest w sumie spoko sposób, żeby zejść na szybciej, na szybkiora, na szybciora. Puh, dobra, nieważne. E, mamy żelazo, które mi się znowu przyda. Tu już chyba nic nie będzie. Szkoda, szkoda, myślałem, że jednak coś tu ciekawego będzie. No ale dobra, jest żelazo, nie ma co marudzić. Mam na szczęście kilof e, chyba zenchantowany na efficiency, dwa nawet. Tak więc w miarę szybko się kopie to wszystko, tak więc zbytnio czasu nie będę marnował na to żelazo, ale jednak chciałem mieć parę sztuk więcej, jak już mam możliwość, no to wiecie, żeby nie, oj, oj, żeby potem nie żałować, nie? Dobra. Tak więc idziemy tędy i teraz, dobra, uwalniamy wodę. I tu sobie wchodzimy, to możemy zburzyć i to sobie, kurna, się podbudujemy. I tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i teraz... No i tak muszę kopać i tak, dobra, nieważne. Dobra, pyki, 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 pyki. Jeszcze więcej, kurna. Jeszcze wyżej musisz, jeszcze nie weszłeś. Dobra. Yy, w sumie tak, teraz mamy żelazo, mam tam już ten... Flint. Tutaj, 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 <laughs> dobra. Mam tam flint, mam te inne pierdoły, tak więc już chyba mam wszystko, czego potrzebuję. Wypijmy sobie wodzionki. Dobra, zjedzmy sobie. I lecimy. Lecimy właśnie na tą moją górę. Nie jestem pewien, czy od razu będę wchodził do tego portalu. Możliwe, że na przykład tylko go tam umieszczę i yy, jakąś taką wyprawę możemy sobie zrobić do Netheru, na przykład w następnym odcinku. E, ewentualnie się zaraz zobaczę, mówię, muszę najpierw go gdzieś tam ustawić w miarę fajnym miejscu. E, ta góra, to co ja tutaj ścinałem, e, że tak powiem, dupy nie urywa. No zresztą sami mogliście już zobaczyć. E, przestrzeń nie jest aż tak duża, ja, na, jak sądziłem po prostu, że będzie.
Aczkolwiek z drugiej strony nie jest jakoś tragicznie, więc nie ma co narzekać tak naprawdę, bo przestrzeń jest, tak? I ją można fajnie zagospodarować. Po drugie, ja się nie będę tylko w, w jeden, na jednej tej płaszczyźnie budował, bo tam chcę troszkę więcej, e, więcej tutaj z... E, Boże, zgubiłem słowo. Więcej zagospodarować terenu tutaj chcę po prostu. I tak jak tutaj mam plan gdzieś zrobić schody, to te schody to już mi po prostu po głowie chodzą od paru dni, muszę w końcu zrobić tutaj jakieś schody. E, I tutaj one gdzieś dalej będą prowadzić. Tutaj prawdopodobnie nie będzie jakiegoś, nie wiem, muru, ściany, nie wiadomo czego, ale na pewno jakieś ogrodzenie po prostu sobie zrobię tak, żeby, żeby było wiadomo, że to jest jak, jednak taki teren zagospodarowany fajnie, tak, a nie jest po prostu jakiś kawałek góry i nie wiadomo co to jest. Poza tym tutaj o też fajne widoczki są, bardzo mi się tutaj podoba, ewentualnie jakiś jeszcze balkonik se tu pierdyknę, nie mam pojęcia co ja tu zrobię, e, planów jeszcze typowych takich nie mam, tu wiem, że muszą być schody, gdzieś tu albo tu, jakoś tak na środku prędzej. I na pewno będą one z kamienia, jakoś się fajnie tutaj poprzyozdabiam, bo kamienia mam dosyć sporo przez to, że tutaj równałem tą górę. I potem schodki będą sobie prowadzić tu, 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 tu. I gdzieś właśnie tutaj w tym miejscu powinien być portal, bo gdzieś tutaj chcę to wszystko ogarnąć, żeby to tak ładnie wyglądało. Mm, dobra. W ogóle może po raz pierwszy w życiu zrobię domek na górze, który nie będzie typowo domkiem, tylko po prostu będzie przestrzenią, gdzie będą różne rzeczy, bo tak planuję też to jakoś zrobić. E, mniej roboty będzie z designem jakimś domku, nie wiadomo czego, aczkolwiek nie będzie to jakieś strasznie ubogie, bo chcę zrobić jednak jakieś tam czy mury obronne, czy coś, no wiesz, wiecie, żeby to jednak miało e, jakiś tam efekt zarąbisty. Dobra, tak więc czekajcie, tutaj, tutaj, to gdzieś tutaj będą schodki. Tutaj, tutaj, tutaj i powiedzmy, no w tym miejscu, kurna, postawię sobie portal. A co, jak będę chciał, to sobie po prostu go potem jakoś przesunę. Mam nadzieję, że nie będzie z tym e, dużego problemu. Cztery, pyk, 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 pyk. E, ała. E. Pamiętam, jak kiedyś się pomyliłem robiąc portal e, i postawiłem, czekajcie, jak ja to było? Postawiłem do góry dwa i chyba od razu taki, taki strasznie kwadratowy mi wyszedł, nie? I troszkę się zaskoczyłem. Aha, nie zapalę go, bo nie mam tutaj przy sobie flintu. No dobra, to wracamy do domu. Po drugie i tak muszę jeszcze żelazo przepalić, to nie ma co. Tak więc wracamy do domku. E, I zrobimy to, tylko żebym ja tu zszedł, jakoś się nie zabił. To było pięknie. E, dobra, nie to nie, to idziemy w drugą stroną. E, gdzieś tędy, tędy, tędy. Będę musiał sobie naprawdę jakiś fajny system e, w te i we w te, <laughs> że tak powiem, zastosować, żeby mógł sobie tutaj na chillu wchodzić i wychodzić bez e, jakichś strasznych, kurna, umiejętności parkurowych.
Żebym nie musiał tutaj niczego takiego używać, ponieważ umiejętności parkurowych to ja nie mam. E, jest ciemno, tam już widzę, że tam się szkielet czai. Tak, się szkielet czai, pająk się czai. No chodź, chodź, no. Chodź. Ha, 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 ha. Ha, ha. Oż ty mendo jedna, oż ty mendo jedna, jak śmiałeś. Level se nabije, a już go zabiłem, dobra, ja go jeszcze chciałem dobić, ja jestem bezwzględny. Yy, dobra. No i tutaj mam ten kamień, to nie wiem, czy widzieliście tę skrzynkę, czy nie, to po prostu mam... Nie, widzieliście, czekajcie, sorry. Zapomniałem, gdzie, gdzie skończyłem nagrywać tego timelapsa. E, przekimamy się, a co? Czemu nie? Żeby był dzionek, dzionek jest fajny, już mi tam zombiek warkocze. O, jeszcze kurna, Edusia słyszę, Eduś! Eduś! Mordo ty moja, gdzie mi tu dyrt zapierdzielasz? Co za menda? No co za menda? No i zniknął, już nie wróci. <laughs> Dobra, ee, mam trzeci level. Fajnie by było zrobić sobie... Czekaj, najpierw wrzucimy to, uzupełnimy... Nie, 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 nie. Uzupełnimy wodę. Tutaj jeszcze mam. Kości sobie tutaj damy, strzałę tutaj jedną sobie damy. E, linki, znaczy sieci. I... A, ba, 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 ba. Tak, wodę uzupełnimy. Pyk, pyk, pyk. Pięknie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj nam się żelazo będzie wszystko ładnie przetapiało automatycznie. I przydałoby się jakąś krowę zaciukać gdzieś tutaj niedaleko, żeby nam dała skórę. I zrobiłbym sobie jeszcze jedną książkę i od razu ją sobie zenchantował. Także mam nadzieję, że gdzieś tu w pobliżu jakąś kurna krowę znajdę, bo jak nie, to będę zły. O, trzcina mi widzę fajnie tutaj wyrosła. Tutaj o dziwo trzcina wcale jakoś wolno nie rośnie. Tak ona się, nie wiem, rozpędzała, rozpędzała, ale nagle jak zaczęła rosnąć, to już było naprawdę spoko. Dobra, tak więc... Tak więc troszkę tej trzciny jest, na książki będzie. Tylko czy ja tu krowę jakieś znajdę? Świnki widzę. Oczywiście świerszcze widzę wszędzie dookoła, na, od nas srania, od zasrania ich tutaj jest. To nie ulega chyba wątpliwości. Na szczęście wpadłem na ten genialny, jakże genialny pomysł po iluś tam odcinkach, żeby wyciszyć e, troszkę mopki przyjazne. No niestety nie słyszę tak fajnie tych świnek i tych wszystkich innych mopków, no ale... No ale jednak, wiecie co, tutaj mamy koniki. Ja wiem, ja wiem, że mnie będziecie hejcić za to, ja wiem, ja wiem, ja jestem zły człowiek. Ale ja skóry potrzebuję, no. Tylko jeszcze jeden, spokojnie. Nie, dobra, nie, oszczędzę cię, bo potrzebuję tylko jedną skórę. Masz szczęście, że twój brat czy ktoś tam się poświęcił. Nie będę aż takim brutalem. Jedna skóra mi starczy. Nie jestem aż tak zakładny.
Nie, żartowałem. <laughs> Dobra, tak więc idziemy zrobić sobie tą jedną książkę. Czwarty level. E, bodajże bez książek jestem w stanie zenchantować na trzeci? Chyba na trzeci. E, I zobaczymy, co tym razem nam fajnego e, wyjdzie. Tu, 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 tu. Dobra. Czyli tak, papier mamy. Robimy książkę. Pyk. Pyk. Książka. No i dobra. Przetasujemy to może trochę. Dwa, trzy, czwarty. Hmm, czy będę poświęcał aż cztery level? Dobra, poświęcę Efficiency jeden. Chyba nie mam jeszcze nic na Efficiency. No. Tak więc to będzie pierwsza książka. No i tak to mniej więcej wygląda, tak sobie to enchantuję. Potem jak już będę miał dużo, dużo, dużo książek, będę sobie je po prostu łączył levelami. Myślę, że to nie będzie najmniejszego problemu. Jak, jak będę miał już stały dostęp do Netheru, to kurna kwarc kopiemy, bijemy blazy, wszystko po prostu będziemy robić i, i level będzie wbijał się jak szalony, nie? E, dobra, znowu sobie wodę uzupełnię. To jest jednak fajne, że mogę sobie w każdym momencie, oj, w każdym momencie tutaj wrzucić tą wodę, to mi się wszystko będzie przetapiało i pięknie, ładnie tutaj wszystko mam. Jedynie co, to nie dostaję levela za przetopienie tego, bo jeżeli chodzi o żelazo czy złoto, no to jednak parę leveli zawsze mogą wbić się, no ale jednak nie można mieć wszystkiego, tak? No. Wygoda i no i no i no i dupa, no. <laughs> Dobra, mm, mamy to. Robimy zapalniczkę, czy ja dobrze zrobię? Dobrze zrobię, pięknie, ładnie, chociaż teraz chyba nie ma najmniejszego znaczenia, gdzie się ustawi, tylko trzeba po prostu dwie, e, te dwa przedmioty po prostu ustawić. Chyba o to chodziło. Bo kiedyś pamiętam, że się człowiek pierdzielił zawsze, przynajmniej ja miałem zawsze taki problem. Kurna, jak dać to żelazo i, i, i ten flint? To nigdy nie wiedziałem, nigdy, nigdy nie mogłem tego ogarnąć. Dobra. Mm. Wezmę sobie parę sztuk dirtu. To mam, to mam, to mam, to mam, to mam. Dobra. Tu aktywujemy sobie ten portal, żeby nie było. Aktywujemy sobie portal, myślę, że będzie spoko. E, tędy muszę, muszę, mówię, jakiś fajny, szybki dostęp, bo e, jeszcze troszkę, myślę, czasu minie, zanim e, całkiem się przeniosę na tą górę. E, aczkolwiek nie jest to aż takie trudne, ponieważ mam tylko parę skrzynek. Wystarczyłoby tutaj na ten teren niższy, gdzie jest niezagospodarowany i tak jeszcze nic, albo nawet na tą samą górę, władować się tam, ustawić po prostu parę skrzynek, łóżko, jakieś tam inne pierdoły i w sumie można by było już normalnie e, normalnie jakoś funkcjonować, tak? Nie byłoby żadnego problemu. Gorzej tylko mówię, musiał coś na szybko wleść i, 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 i wbijać tutaj, no to nie jest to zbyt fajne. Dobra. Eee, tam para, para, pa, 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 nie czekajcie, to trzeba to kurna ogarnąć, to nie może być taka ceremonia otwarcia portalu, jak to kurna jest taki burdel, no panowie, panie, no co, to sobie jaja robicie, no. Musi być jakiś kurna kultura, skóra, komura i fryzura, dobra.
Pięknie. Jesteście gotowi? <laughs> I raz, dwa, osiem. Pyk. I cała ceremonia. <laughs> Dobra. To co? Myślę, że wbijemy sobie tutaj do tego portalu. Mam nadzieję, że nic mi się tutaj, nie wiem, nie skraszuje gra albo coś w tym stylu. Czemu ten śnieg się pojawia, jak ja go biję? Nie masz prawa się pojawiać. Ja tu ładnie odśnieżam, a tu mi się śnieg pojawia. O, tak będzie wszystko pięknie zrównane i nawet ten śnieg będzie mógł sobie zostać tak naprawdę. No nie wiem, zobaczę jeszcze. Dobra. Nie, e, nie. <laughs> Dobra, wbijam. Bez, bez przeciągania, dobra, no spokojnie. Ła. Okej. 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 Tak więc jesteśmy w Netherze po raz nie mam pojęcia, który tnie mi się jak zwyczajnie gra, bo mi się tutaj e, świat renderuje. Piękny świat, piekło po prostu, czego chcieć więcej. Tam się lawa jeszcze wylewa na świeżo. Taki zapach świeżości w tym Netherze czuć. <laughs> Dobra, wiecie co, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Ja wiem, dwadzieścia minut, nie, dwadzieścia minut jest spoko. Powiedziałem, że mniej więcej tyle odcinki będą trwać, bo jednak będzie ich troszkę więcej, będą troszkę częściej, żebym ja nie miał aż takiego problemu z ich nagraniem e, i nie stracił może głosu przy gadaniu nie wiadomo ile godzin, to odcinki będą trwały na przykład przynajmniej ten trwa dwadzieścia minut. Nie mówię, że następny będzie też dwadzieścia minut trwał. Zobaczymy, zobaczymy. Tak więc kurna, ogarnij się, ja pierniczę. Nienawidzę tego, tego momentu, jak się wejdzie do netheru, jak to wszystko się musi ogarniać podczas nagrywania. Jak już jest wyrenderowane, to jest w miarę spoko. Ale jak się na świeżo wszystko renderuje, to jest o Jezu. Dobra. Jak więc to będzie to na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja sobie zaraz wrócę do domku, ale może żeby już mi się tam żadnych przestery mi się żadne nie robiły, no to już nie będę tego robił na odcinku. Wykopię sobie parę sztuk może tutaj kwarcu, tak for fun, żeby parę leveli nabić, prawda? Będzie drugi? Kurna, nie będzie, a już myślałem, że będzie drugi level. No ale pierwszy level mam, super fajnie, idę zaraz enchantować książkę. Hehe. Tak więc dzięki wam jeszcze raz, trzymajcie się i na razie.